Siemano mordeczki, z tej strony hexo, a w dzisiejszym filmie przedstawię wam, jak szybko ukończyć wszystkie wyzwania Supermana w Fortnite. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, no to koniecznie zostawcie tutaj łapkę w górę, no i jeżeli ten poradnik wam się przyda, no to możecie zasubskrybować ten kanał wraz z dzwoneczkiem. No i jeszcze, moi drodzy, przypominam wam o moim kodziku w sklepie z przedmiotami, a najdokładniej hexo trzydzieści dwa. Jeżeli byście go wpisali, to byłoby mi naprawdę, naprawdę miło, a ja już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. W grze pojawiły się nowe wyzwania Supermana, dzięki którym możecie zdobyć chociażby ubiór Supermana, jak i również jakieś dodatkowe nagrody. Także na samym początku klikamy tutaj, czyli zobacz zadania, oraz wchodzimy w zakładkę z Supermanem. No i moi drodzy, na początek przejdźmy sobie do zadania, dzięki któremu będziemy mogli zdobyć Supermana. Brzmi ono: ukończ zadania od Clarka Kenta, opancerzonego Batmana lub Bestii. I są to N P C-ty, które znajdują się na Piszczącej Puszczy, dokładnie w tym oto miejscu oraz na Paskudnej Przystani. No i moi drodzy, wystarczy, że podejdziecie do właśnie takowego N P C-ta, możecie to zrobić nawet w pięciu grach przy jednym N P C-cie i po prostu bierzecie wyzwanie i je wykonujecie. Jest to według mnie naprawdę proste. Jeżeli ukończymy jedno wyzwanie, to otrzymamy taką oto emotkę Supermana, jeżeli ukończymy trzy, to otrzymamy takie oto graffiti, no a jeżeli właśnie ukończymy pięć, to otrzymamy samego skina właśnie Supermana. No i moi drodzy, następnie gdy już zdobędziemy tego skina Supermana, robiąc te wyzwania od N P C-ów, to wtedy musimy użyć budki telefonicznej jako Clark Kent, czyli Superman. No i moi drodzy, jest to naprawdę proste wyzwanie, ponieważ budek telefonicznych jest naprawdę wiele na mapie i tutaj macie przy okazji zaznaczone ich lokacje. Ja osobiście polecam polecieć na zieloną wylęgarnię, ponieważ tam naprawdę mało ludzi lata i po prostu używacie budki telefonicznej i za to otrzymujecie emotkę, a jeżeli przelecimy przez kręgi jako Clark Kent, to wtedy otrzymamy właśnie takowy plecak. To wyzwanie jest naprawdę proste, ponieważ gdy już będziecie mieli tego skina Supermana, to tam właśnie w tym miejscu koło Piszczącej Puszczy znajdują się właśnie kręgi, przez które wystarczy tylko, że przelecicie i wtedy po prostu otrzymacie taki oto plecak. Jest to według mnie naprawdę proste, ale pamiętajcie, że do tego wyzwania, jak i również do tego potrzebujecie Supermana, ponieważ inaczej wam tych wyzwań nadzwyczajnie w świecie nie zaliczy. A teraz, moi drodzy, co trzeba zrobić, żeby odblokować właśnie ciemny styl do właśnie Supermana? I tutaj macie wszystko napisane. Musicie ukończyć zadania epickie. I moi drodzy, za ukończenie sześćdziesięciu trzech zadań epickich otrzymamy właśnie taką oto emotkę. Następnie otrzymamy ikonę sztandaru za ukończenie sześćdziesięciu ośmiu właśnie zadań epickich. Następnie za siedemdziesiąt trzy zadania kilof otrzymamy za siedemdziesiąt osiem, a właśnie ten oto styl, czyli mrok, otrzymamy za osiemdziesiąt cztery zadań epickich. I moi drodzy, jak właśnie te zadania epickie wykonywać? Wchodzicie sobie w zobacz zadania i są to takie oto zadania, które mają tutaj właśnie taką fioletową obramówkę, taki kolor fioletowy i są to właśnie zadania epickie. Ja chociażby tutaj mam już ich naprawdę sporo, mam tutaj chociaż raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, I chociażby te zadania również od Supermana, już na zdobycie samego jego skina, to są również zadania epickie, także to też wam zaliczy do wyzwania. I myślę, że to jest naprawdę proste, żeby zdobyć musicie zagrać te pięć gier i w tych pięciu grach polecieć sobie do tych N P C-ów i tam nadzwyczajnie w świecie wykonać zadanie.
Po prostu tego skina.
Jest to naprawdę, naprawdę proste i wydaje mi się, że każdemu się uda. Życzę wam powodzenia i miłego odblokowywania Supermana. Jeżeli chcecie więcej poradników, właśnie, no to zostawcie tutaj łapkę w górę. Przypominam również o moim kodziku w sklepie z przedmiotami. To już jest chyba nawet trzeci poradnik, jak wam mówię, jak wykonać jakieś zadania. Także mam nadzieję, że pomogłem i że po prostu wykonacie je naprawdę szybko i że już dzisiaj będziecie mieli skina Supermana. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach. A mały update co do tych N P C-ów.
A.
Okazuje się, że nie ma ich w grze jeszcze i moi drodzy, jest jeden sposób, jak wykonać to zadanie, a najdokładniej przy budkach telefonicznych czasami otrzymujemy zadania od danych postaci. Jeżeli otrzymamy właśnie to dane zadanie od Batmana czy chociażby Bestii, to wtedy właśnie to wyzwanie nam się nadzwyczajnie w świecie zaliczy. I no niestety, jeszcze tych postaci nie ma właśnie na mapie, ale zapewne niedługo powinny się one pojawić. Także jak na razie, jeżeli już skończyliście no tak dość sporą część tych wyzwań, to po prostu popróbujcie sobie podlatywać do budki i tam musicie znaleźć po prostu questa od właśnie tych postaci, które są tam wymienione. Jeżeli wam się uda, to nadzwyczajnie w świecie wam to zaliczy. Taki mały update'ik, żeby nie było, że po prostu wam coś źle powiedziałem. No i to tyle.